Kochani, i jeszcze nasz ziołowy kociołek. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jarzębinie, o jarzębie pospolitym. Bardzo częste drzewo tutaj u nas w Polsce. Słuchajcie, powiem tak, jeżeli chodzi o zdrowotność, oczywiście podkreślam, lekarz lub farmaceuta, tak, ale jarzębina sama w sobie, jeżeli rośnie, czy jest zielona, chociaż ja z zielonej jarzębiny robię natarcia na komary, tak, razem z kocimiętką, razem z komarzycą, nacieram, zbieram zielone koraliki, nacieram, robię taki wywar, mielę to wszystko, ścieram, później cedzę, troszeczkę wody dodaję i robię z tego tak naprawdę spray na komary. Jest bardzo, bardzo dobry. Jarzębina daje taki, tylko że ona też jest troszeczkę uczuleniowa, musicie Państwo najpierw sobie zrobić taki teścik tutaj na skórze, ale jest to taki naturalny spray, super, jeżeli chodzi, słuchajcie, o komary. <clears throat> Jeżeli chodzi prozdrowotnie, no to o czym my tu mówimy, tak, jarzębina jak już jest ususzona, pamiętajcie, jarzębinę zbieramy wtedy, kiedy jest ususzona. Z niej robi się dżemy, z niej robi się konfitury, ja dodaję do różnych, ja mieszam akurat z żurawiną, tak naprawdę z samej jarzębiny nie, bo ona jest za bardzo cierpka, ale dodaję też do sosów, tak, razem z żurawiną dodaję do sosów, jak robię sobie tam, czy takie czasami to sąsiedzi podrzucą, czy kupię sobie od leśniczych, kupię sobie troszeczkę dziczyzny, czy kupię sobie, czy jak mam wołowe, to lubię do tego dodać, nawet dodaję czasami do zająca, bo to są wieczne mięsa, czyli tak naprawdę można tutaj dodać, bo bardzo fajnie się wkomponuje, jeżeli chodzi o jedzonko, o sosy. Natomiast jarzębina sama w sobie, jeżeli ma bardzo dużo witaminy C, czyli jest bardzo mocno prozdrowotna, działa bardzo dobrze na organizm, można dodać, słuchajcie, ale zbieramy ją, podpowiadam. Jarzębinę zbieramy dopiero jak jest taka leciutko ususzona, czerwona, przede wszystkim w gronkach, jeszcze nie opadająca, ale czerwona, taka mocno już dojrzała, wtedy ją zbieramy, suszymy, bo jeżeli jej nie ususzymy, to ona jest trująca, słuchajcie, bardzo mocno też toksyczna i jest trująca. Jarzębiny nie bierzemy ona musi zostać ugotowana, nie spożywamy jej na surowo, gdzieś tam nie wkładamy, ona musi zostać ugotowana, przetworzona, dopiero przez te, traci te swoje właściwości, te niedobre właściwości, moi drodzy. Jest napotna, bardzo mocno napotna, bardzo, bardzo zdrowa, jeżeli chodzi, to tak jak witamina C, znaczy jako witamina C, tak, no to tutaj ma tutaj tych kwasów od groma, ma witaminę A, ma witaminę E w sobie, jest bardzo mocno prozdrowotna, czyli z tego robimy herbatki takie napotne, ale jednocześnie pomagające, jeżeli chodzi tutaj o nasz organizm. Jeżeli chodzi, kochani, o magię, To mamy, nie to tak nie darmo się nazywa, jest to drzewo czarownic, bo ma zastosowanie w magii ludowej, jest tak, ma wiele zastosowań, ale powiem o dwóch takich zastosowaniach. Jest jako uroczna, czyli nie przyciąga, zapobiega przyciąganiu złych bytów, jak to się mówi, czy nie pozwala wejść zmarłym, tak, czyli nie pozwala się zagnieździć złym bytom. Dobrze mieć korale z jarzębiny, po to się robi korale z jarzębiny, żeby nikt nie zauroczył młodych dziewczyn. Zawsze kiedyś sobie robiły, wplatały we wianki, wplatały w wianki na jesieni, czyli jak była ta równonoc jesienna, taka już się zrównywało, to wtedy sobie tą jarzębinę we wianki wplatały lub robiły sobie korale jesienią, bo to było po zbiorach, wtedy kiedy kobieta jest najbardziej płodna, bo to jest równa połowa, słuchajcie, jeżeli chodzi od czerwca do grudnia, to tak we wrześniu sobie zbierały, robiły sobie korale i wtedy była to wielka, olbrzymia ochrona, robiły to instynktownie przeważnie kobietki, ale te korale zawsze były na tych szyjach u tych naszych kiedyś pań w dawnych wiekach, w dawnych czasach. Jeżeli chodzi o jarzębinę w miłości, to powiem tak, robi się różne maści, znaczy różne mikstury z tego, tak ja nie będę tu Państwu przytaczała, ale dobrze jest mieć jarzębinę, jeżeli potrzebujemy miłości, ona przyciągnie miłość, ale jednocześnie też jeżeli nie jest ta miłość prawdziwa, jeżeli nie ma miłości z dwóch stron, to chcę Wam powiedzieć, że jarzębina Waszego wybranka, Waszą wybrankę odgoni, tak? Ona przywołuje, jeżeli nie macie na przykład partnera albo nie macie partnerki, to jest to dobry czas. Mamy teraz listopad, można zebrać takie grona, bo one są ususzone, one są bardzo fajne, słuchajcie, można, oby były w całości, tak? Przynieść sobie do domciu, położyć sobie gdzieś niedaleko, czy utworzyć jakiś bukiecik z tego, mieć blisko siebie i jeżeli nie macie tego wybranka swojego serca przy sobie, no to położyć i to samoczynnie podobno przyciąga, tak, tego wybranka, żeby wrócił lub żeby przyszedł do Was ogólnie wybranek. Głównie działa to na miłość. Jeżeli chodzi tutaj o pozbycie się miłości, bo też jarzębina działa na pozbycie się miłości, czyli jeżeli jest toksyczna miłość, no to wtedy wiecie, że to nie jest dla Was, ale nie potraficie się od tego uwolnić, no to bierzemy taką kiść jarzębiny, tak, najpierw trzymamy ją w ręku, bierzemy sobie, myślimy sobie, co chcemy, tak, co chcemy, żeby ta jarzębina wykonała, jakie zadanie, żeby miała i tą jarzębinę, słuchajcie, w tej kiści wkładamy pod poduszkę, wkładamy i zanim zaśniemy, musimy sobie to zwizualizować, co chcemy, żeby ta osoba w jakiś sposób odeszła, czy polubownie, żeby odeszła polubownie, żeby po prostu odciąć się od tej miłości, żeby ta miłość przestała istnieć, bo to was męczy, to jest toksyczne, że to was nie buduje, tylko gdzieś tam was ciągnie do dołu i myślę, że powinna w taki sposób mam wam, moi drodzy, pomóc. Jest też tak, że Jeżeli czujecie, że nie możecie, bo też jest tak, że jeżeli czujecie, że nie możecie, jest ktoś zmarł, tak, ktoś zmarł, ale nie potraficie się uwolnić od tej osoby, tak, uwolnić się od miłości, od emocji związanych z tą osobą, jesteście bardzo energetycznie z taką osobą związani, to też zanosimy kiść jarzębiny, obsypujemy, nie u bezgłowia, tylko tutaj, gdzie nóżki, tutaj, gdzie nogi, jak pochowane tam, gdzie nogi i tam rozsypujemy, słuchajcie, tą kiść rozpuszczamy i rozsypujemy, żeby pożegnać się i mówimy, że z miłością odchodzimy od miłości, w serduszku zawsze pozostanie, ale emocjonalnie się od tego odcinamy. No, także tak to widzę. Tyleż, moi drodzy, jeżeli chodzi o jarzębinkę. Jeżeli chodzi o rytuały, służy to przeważnie miłości, chociaż ja na przykład jarzębinę stosuję na dziękczynienie, czyli na rok, na tylko do rocznego tak naprawdę ogniska, na 1 stycznia, jak robię ognicho, to czyli wrzucamy naszą jarzębinę, wrzucamy do kociołka, do naszego kociołka państwu pożyczalskim, jak to się mówi, nie zostawiamy na zewnątrz, tylko wrzucamy ją do ogniska, czyli żeby żadne byty, żeby jak rozpalamy ognicho, to wrzucamy jarzębinę, żeby nic złego się nie przyczepiło do naszych intencji, które będą razem z dymem uchodziły, to co będziemy spisywali później na karteczkach podczas takiego ogniska, żeby nic się nie przyczepiło i żeby nie skrzywiło naszych dobrych intencji, czyli taką jarzębinę ususzoną wrzucamy, żeby chroniła nasze dobre intencje, żeby wszystko pięknie poszło gdzieś tam do tego naszego, z tej góry, tak, czyli te nasze czyste, czyste intencje miłości, czy radości, czy tego, czego potrzebujemy w danym momencie w życiu. Tyleż, kochani moi drodzy, na ten tydzień. Pozdrawiam, buziaczki, hejpa.